Wiara jest odpowiedzią człowieka na objawienie Boże, dar, powołanie i wszelką łaskę. Bóg daje i mówi, człowiek odpowiada i bierze albo nie bierze, bo wolność czyni człowieka gigantem, ale wolność źle użyta może być zatracająca. Dlatego wiara wymaga namysłu, rozpoznania i decyzji. Musisz czegoś chcieć. Nie możesz powiedzieć, że nie wiesz, bo wiesz. I trzeba czegoś chcieć. Nieumiejętność wyboru to świadectwo niedojrzałości, to nieuczciwość. Albo z Bogiem, albo bez Niego. Wiara bierze się z prawdy objawionej i z sensownego wysiłku obdarowanego prawdą. Wiara to dramat życia, życia dla Boga i ze względu na Niego. Dzieje się to w wytrwałym trudzie według przykazań Boga. Nimi człowiek modeluje siebie dla życia zbawionego. Utwierdza się w wierze ten, kto odnawia dobre postanowienia, kwestionuje dotychczasowe osiągnięcia i prosi o łaskę, jak o reanimację. Świat, tracąc wiarę, traci rozumność, logikę dziejów i świadomość sensu, bo wiara jest zaczątkiem prawdziwego życia w Bogu. Skąd ten świat dzisiejszy taki trudny? Bo wzgardził prawdą, nie żyje w logice, odrzucił prawdę o naturze i przeznaczeniu, żyjąc w wymysłach przeciwko sobie, staje się środowiskiem zatraty i zgorszenia dla innych. To mamy dzisiaj w Polsce. Tak namieszano ludziom w głowach, że rodzi się już kolejne pokolenie ludzi, którzy nie znają, że kiedyś było normalnie. Pomieszanie złego z dobrym, prawdy z kłamstwem czyni człowieka inwalidą.
Na skutek przemocy zakłamania Polacy zinwalidyzowani przemocą systemu są bezsilni, bezradni, zrozpaczeni. Bo rządzący rejestrują problemy społeczne, ale wpierw zostały one zrodzone problemami mediów, które działają tak, żeby człowieka zniszczyć. Ludzie zgorszeni, zakłamani, osłabieni, będący w nałogach, żyjący swobodnie w grzechach głównych, są dla siebie problemem i dla innych. I później są tego skutki, skutki społeczne. Ostatnio udało się naszemu systemowi zabrać dziecko trzymiesięczne z rodziny i zabić. Oczywiście w majestacie prawa winnych nie ma. Dziecko umarło bez przyczyny, bez przesady. Chyba z rozpaczy i bólu z rozstania z matką i ojcem. Oczywiście niewinni funkcjonariusze są niewinni. To wiadomo. I nie ma winnych. Co jakiś czas, co parę dni, funkcjonariusze mordują człowieka. Nie ma winnych. Choć kary śmierci w naszym kraju nie ma. Dlaczego tak się dzieje? Bo ludzie stracili wiarę. Tracąc wiarę, stracili rozum. I już bez wiary i bez rozumu są tak bezwiedni, tak słabi i niezorientowani, że można z nimi wiele, a nawet wszystko. To, co się dziś dzieje jako owoc zorganizowanej ateizacji i ogłupienia narodowego, to przecież to jest to rezultat tylu lat zorganizowanej nieprawości, kiedy walczyło się najpierw z wiarą, później z moralnością ludzką, później z rodziną, później z prawdą, a teraz z życiem się już walczy, aby ludzi żyjących było jak najmniej. Więc projektuje się choroby, głód i produkuje się ludzi samotników niezdatnych do współdziałania z drugim człowiekiem.
Ludzi trochę jeszcze jest, ale zdatnych do wspólnoty i sensu to już niewielu. A to dlatego, że ludzie nie chcą Boga nad sobą mieć. Sami chcą zająć szczytową pozycję. Człowiek, który nie chce mieć Boga nad sobą, to taki człowiek jest gorzej niż sierotą. Bo musi się dość mocno zakłamać, w kłamstwie utwierdzić i kontynuować zgubę, czyli program samozatraty. Dlatego kto nie ma Boga, ma Bożka, a Bożek to jest jakby podróż z katem do miejsca egzekucji. Bożek, wymysł człowieczy. Bożek, czyli samouwielbienie dla siebie. No jeżeli człowiek nie jest istotą samoistną i potrzebuje swej źródlaności, źródła, to człowiek, który odrzuca swą źródlaność, czyli Boga, skazuje się na zatratę. Jakoś tak fascynacja światem przysłania Boga ludziom. Najpierw ludzie ciężko się uczą, później ciężko pracują, później się ciężko leczą, a później ciężko umierają. A kto się ciężko modli? Ludzie, którzy się ciężko modlą, są niewidzialni i jest ich niewielu. Bo dla ludzi Pan Bóg jest dodatkiem i to jeszcze kiedyś hen. A tu teraz nie chcą się drażnić myślą o Panu Bogu, bo byłoby to niesmakowite dla rozwoju własnego egoizmu. Stąd, jeśli się nie przyobleczesz w prawdę, która modeluje myślenie, to poza prawdą będziesz jak konserwator własnej zguby. Pan Bóg jest dla ciebie jedynością całkowitą, przeznaczeniem niewyczerpanym i ostatecznym. Wiara jest więc mądrym, a dobrym pojmowaniem i pilnowaniem interesu własnej wieczności.
Kto zaś nie jest tym wszystkim zainteresowany, no to ten musi być bałwochwalcą swojej doczesności. Nie czyń sobie tego. Pytanie, kim dla ciebie jest Jezus? To jest wielkie pytanie. Odpowiedź na to pytanie definiuje wszystkość Twoją. I trzeba, by tak się działo, bo kult siebie, samouwielbienie i takie zauroczenie sobą jest bardzo powszechnie występujące. Popatrz, jak ludzie mówią. Popatrz na tych urokliwych gadułów, te gadające głowy. Gada, gada i nic nie powiedział jeszcze. A już gada od paru zdań. Yy, takie brakoróbstwo występuje u zawodowców w radiu, telewizji. Te gadające głowy o niczym. Dziennikarz, mając zadać pytanie, on się musi zaprezentować. Jeszcze trochę będzie sam z sobą wywiad przeprowadzał. I to idzie w tym kierunku. W fabrykach włókienniczych, w dawnych czasach, gdy jeszcze w Polsce było włókiennictwo, gdy tkacz produkował sukno na przykład, to były jakieś tam błędy techniczne. No były jakieś zgrubienia, jakaś tam nitka, coś takiego, zabrudzenie. I był dział kontroli. Na tym dziale kontroli ten produkt przewijano i liczono błędy. I od błędu tam odciągano robotnikowi tam trzydzieści groszy, może dwadzieścia pięć, czy ileś. I summa summarum odciągano pewną kwotę należną za pracę, bo to był błąd. No ale te gadające głowy, które zarabiają dziesiątki tysięcy, nie płacą kar za błędy językowe, za niechlujstwo, za gadulstwo, za nieprzygotowanie się, za brak szacunku dla rozmówcy i tak dalej. Bezkarność, bezmyślność. Wskutek złych rozmów, mówi Pismo Święte, psują się dobre obyczaje. Złe rozmowy to nie tyle złe, bo tam jest wulgaryzm. Złe to tam, gdzie jest zła intencja, gdzie jest kłamstwo i morderczy cel. Kiedy słowem, złym słowem modeluje się ludzi, ogłupia ich, źle się ich ukierunkowuje Aby ich doprowadzić do niewolnictwa, rozpaczy, a na końcu do y, samobójstwa. <clears throat> Bo to w tym kierunku modeluje się ludzi. Najpierw odbiera im się bezpieczeństwo i prawdę, niszczy im się rodzinę i parę i tak dalej. I załóżmy, że w małżeństwie emerytów jedno umiera i drugiemu brakuje na życie, to w wielu przypadkach taki ludzie się wieszają albo się trują. Najczęściej się wieszają z rozpaczy, bo nie było wiary, nie było wiary, bo nie było rozumu, bo nie było rachunku sumienia, bo czegoś nie było, nie było, nie było. I tak stopniowo, stopniowo prowadzi się ludzi do samozatraty, kiedy to ludzie się w ten sposób wykańczają w rozpaczy z powodu na przykład tego, że nie mają na czynsz, na jedzenie, na lekarstwo. To do tego doprowadzili nasi rządzący demokraci, okupanci, czyli wynajęci zdrajcy. A jak jest z ludźmi <clears throat> wiary? Człowiek wiary jest człowiekiem zawierzenia. Zawierzony to taki uczepiony, wtopiony w tego, w kogo się zawierzy. I człowiek zawierzenia nie popada w rozpacz. I człowiek zawierzony otwiera się na mm, opatrzność Bożą. I mając tak samo mało jak ten drugi, nie targnie się na siebie, bo ma Boga, jest Bogiem wzmocniony i Bogiem uratowany. Wiara nie tylko modeluje człowiekowi wieczność, wiara ratuje doczesność. Dziś u ludzi najtrudniej o Boga, a pośród ludzi najtrudniej o człowieka. I tylko człowiek wymodelowany wiarą daje nadzieję na bezpieczeństwo i sens, bo z ludźmi bez wiary można prowadzić tylko nieprawe interesy, ale z ludźmi bez wiary nie da się prowadzić wspólnotowego albo sensownego życia. Dlatego ostrożnie nie wchodzić w małżeństwa z ateistami, czyli tymi, którzy wiary nie praktykują. Oni są jeszcze ochrzczonymi poganami, ale już nie praktykują wiary, czyli są ateistami. Nie wchodzi się we wspólne jarzmo z ateistą. Ateiści dla ateistów, księżniczki dla książąt, czyści dla czystych i tak dalej. Zasada proporcjonalności tego wymaga.
Szukasz człowieka? Szukaj go pośród ludzi wiary. Poza Kościołem nie znajdziesz człowieka, znajdziesz inwalidę, pretensjonalnika, agresora, ale nie człowieka cierpliwej miłości. Dlatego troszcz się o to, by Twoje wierzenie praktyczne było dobrą szkołą form, formacji czynnej wszystkiego Twojego działania i wszystkiego Twojego myślenia. Jedyny kryzys na świecie to nie jest kryzys paliwowy, pogodowy i tam jakiś inny. To jest kryzys braku wiary i kryzys miłości pomiędzy ludźmi. To jest jedyny kryzys. Gdyby ludzie chcieli przynależeć do Boga i szanowali się między sobą, obyczaje byłyby łagodne, a życie byłoby piękne i niezagrożone. Dlatego módl się, abyś uratował siebie, módl się, abyś wspomógł innych, módl się, byś nie był drżącym ze strachu w okolicznościach, w których żyjesz. Módl się o to, abyś był mądry, prawy, mędry, mądry, mężny, wytrwały i praktyczny bardzo w zmierzaniu do dobra najwyższego, którym jest wieczne zbawienie u Pana Boga.